Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. No słuchajcie, czekamy sobie cierpliwie, okej, może troszeczkę już niecierpliwie, ale na Early Access Heroes of Might and Magic Olden Era. Jednakże nie zapominajmy, że z naszego rodzimego podwórka powstaje polski Heroes Alike, jakim jest Stormbinders, którego długo na kanale nie było, więc trzeba nadrobić zaległości. Proszę bardzo, Stormbinders Preview, the next big step for fantasy strategy od L T Gaming.
Picture this: the sky blackens, rivers freeze in an instant, and armies find themselves swallowed by a storm they thought they could control. But in Stormbinders, that storm isn't just window dressing, it's
Dobra. I albo, albo, albo ja to przeoczyłem, albo ja to przeoczyłem, albo tego wcześniej nie było. Ruch bohatera na koniu jest okropny. I mean, w sensie widziałem animację, już widzieliśmy animację jednostek na polu bitwy, w sensie podczas walki i one były straszne, ale to, co ja tutaj widzę, to jest jakby klatkowanie.
the battlefield. This is turn-based fantasy strategy, but with a twist.
No dobra, jak...
The weather will listen to you, and sometimes it's gonna bite back.
Dziwnie bardzo, ale okej.
Now, call me a cynic, but I know what you're probably thinking.
Grafika jest nieważna w strategiach.
Hex grids, castles, spellcasters, I've seen this story before. That's exactly why it caught my eye initially, but then I found I've seen this story before.
Kurde, no patrzcie. Jak tu się, jak nie ma ruchu, jak żadna jednostka się nie rusza, tutaj sobie mamy, to jest coś lodowego, jakieś zaklęcie, jakieś, jakieś pole lodowe, whatever. Może jakaś mechanika ze Stormbinders, Stormbindersu, bo mechaniki tutaj mają być dosyć innowacyjne, co jest na plus oczywiście. Ale kurde, no to wygląda całkiem okej, nie? Cała ta mapa, mapa y, świata wygląda bardzo ładnie, bym powiedział. Problem się pojawia, jak jest ruch.
That's exactly why it caught my eye initially, but then I found out it's not just another nostalgia trip. It's a game that's genuinely trying to move the genre forward. And when a turn-based fantasy strategy title is daring to ask some new questions, I think it's worth digging deeper into to
Dobra, na przykład Sukub świetny, ta, ta grafika. Zamki, tak jak sobie omawialiśmy wcześniej, też są bardzo ładne.
see what it's gonna bring to the table. My name is Tom and this is L T Gaming, where Luke and I cover strategy, sims, R P Gs, all the titles out there, and we of course have a soft spot for oddball indie gems that are pushing the envelope.
No to przez A I zrobiona trójka, no.
If it sounds like your kind of thing, give the video a like, help us on the stormy YouTube algorithm, and subscribe if you want more content like this. It really helps the channel out on our way to that big one hundred K mark. Okay, let's dive into this one. So what exactly is Stormbinders? At its core, it's a fantasy world held together by something called the Magic Weave. Basically, you can think of these as the threads that keep reality running smoothly.
No i patrzcie.
Only now the weave
S- smoothly. Proszę cię, smoothly.
Znaczy wiem, że to się do czego innego odnosi, ale idealnie tutaj w animacji powiedział złe słowo, nie? No tu wygląda to w ruchu źle, no bardzo źle.
has been broken, and the
I to dobra, ja wiem, grafika w grach strategicznych gra jakby drugie skrzypce, jest na drugim planie. Spoko, ale come on. Naprawdę ludzie są w stanie krytykować wygląd Olden Ery, w sensie Olden Ery, Ery, Heroes of Might and Magic, a tutaj to na przykład, no, zachwalać. Jak? Jaki, jak? Przecież to jest niemożliwe. Wizualnie mi chodzi, nie?
world is unraveling in spectacular fashion. Storms appear without warning, the dead don't stay dead, and whole regions twist into strange new shapes. And in the middle of all this chaos are the Stormbinders, rare individuals who can feel a connection to this weave and bend the weather itself to their will. Whereas your bog standard normal wizard will
No to są w ogóle jakieś nowe te, nowe gameplay trailery. Nie było tego, nie, nie mogłem się do tego dogrzebać.
throw a fireball, a Stormbinder will call down lightning, conjure snow to slow an enemy line, or heal allies with a sudden downpour.
Mhm.
So it's not spellcasting in a traditional sense, it's about binding the storm itself, with all the danger and unpredictability that will come with that. The setting itself is fractured between four very different factions.
Te grafiki były na Steamie.
The world itself is gonna be split between four very different factions, each with their own flavor of trouble. You've got Astrian, the robe-wearing scholars, desperately trying to keep the weave stitched together
Też ładny. No kurde, zamki tutaj, ekran zamku super wygląda. Każdy jeden, a są cztery. A swoją drogą to też jest ciekawe, że są cztery i nikt się, przynajmniej w komentarzach pod filmami, nie przyczepił, że jest mało frakcji. A do Olden Ery jakoś się przyczepiają ludzie ciągle, to, że jest tylko sześć. A taka ciekawostka.
with good intentions and probably an odd library or two around. Then there's the Hellion, who've decided that arson is a perfectly reasonable form of urban planning.
Wiecie co?
Good intention library or
To są jednostki, które występują w zamku Astrion, czyli coś na zasadzie, no jakiś tam zamek magów bardziej nastawiony na, na zaklęcia, no nie? I teraz koncept arty, czy tam te grafiki tych jednostek, no to jest, o gustach się nie rozmawia, ale to jest brzydkie, to by mogło ujść ten róg, orzeł, whatever, Feniks, czy co to będzie, ładne. Ten też spoko, spoko pomysł, nie? Problem pojawia się, jak te jednostki zaczynają się poruszać, jak dostają animacje. One są okropne.
two around. Then there's the Hellion, who've decided that arson is a perfectly reasonable form of urban planning. The Immortus, who are the necromancers who look at a battlefield and think, excellent, this is a free recruitment drive.
And finally, the Imperium, a once proud kingdom of light, who are now basically fueled by betrayal, guilt, and a royal family that gives a soap opera a good run for its money.
Mhm. Jezu, tu też jakie nawiązanie do Heroesa trójki.
Fueled by betrayal, guilt, and a royal family that
Czy tam, no patrzcie, no nie? Że aniołki. Tylko ja wiem, tutaj będą takie, takie kulki ze skrzydłami.
gives a soap opera a good run for its money. Now, if all this sounds a bit familiar, hex grids, castle upgrades, fantastical factions, you're not wrong.
Mmm. Olden Era, mmm. <laughs> Więcej cukru, więcej cukru.
Stormbinders is wearing its inspirations proudly. Think Heroes of Might and Magic, Disciples, Age of Wonders, the kind of games that had us glued to the screen long before Steam started counting the hours. And this is one of my bread and butter genres. I still remember playing Heroes of Might and Magic two at a friend's house, and <laughs> I'll be honest, I just wanted him to leave me alone so I could keep clicking through what felt like the greatest game ever made at the time. Amazing gameplay, great lore, and it
No. Ale szczerze, pomiędzy... Ja w jedynce Heroesów spędziłem znacznie więcej czasu niż w dwójce, paradoksalnie. W sensie w dwójkę grałem, oczywiście, że tak fajne było rozwinięcie jedynki i tak dalej. Ja wiem, że dla wielu z was dwójka też jest kultowa, dla mnie też, ale chodzi mi o porównanie jedynki i dwójki. W jedynkę Heroesów pamiętam, Jezu, ale to jest wspomnienie, to też pewnie nostalgia, nie? Grałem jak moje siostry miały osiemnastkę i moi rodzice po prostu ze mną wybyli do babci, żeby mogły sobie zrobić, powiedzmy sobie, domówkę, szczerze, nie? I ja wtedy w jedynkę Heroesa naparzałem na kompie, bo komputer tata wziął. Dobry czas. Dobry czas.
never really goes out of fashion. And from those classic games to newer titles like Songs of Conquest, I've always had a soft spot for these fantasy turn-based strategy worlds.
Songs of Conquest, kurde, giga dobry Heroes-like, tak to nazwijmy, ale nie bezpośrednia kalka z własnymi mechanikami to jest gierka, bardzo fajna, polecam szczerze, ale jest, jest jeden problem z tym. Jak ludzie mówią, że Olden Era jest nie mało przejrzysta i wiele rzeczy można pominąć, bo czegoś tam nie widzi się i tak dalej, to nie wiem, co by powiedzieli tutaj, jak to jest na tych sprite'ach robiony, na tej, w tym pixel arcie, nie? Nie, nie, nie wiem. Ja tutaj, tutaj się autentycznie, tutaj paru rzeczy nie, nie byłem w stanie dostrzec, dojrzeć. Ale też jest guzik, który jak się naciśnie, to podświetla wszystkie interaktywne rzeczy.
But the thing is, I don't think Stormbinders is gonna copy what's come before. It's not looking to be Heroes three point five or Age of Wonders five point seven, whatever. It seems to me like it's genuinely trying to move the genre forward with its Stormbinding system, and that's exactly why it stood out to me, because when a strategy game asks some new questions, it's usually worth paying attention to. But let's dive into what this game is gonna actually play like. First up,
<laughs> Nie no proszę. Pocisk. Pocisk to. Bo zobaczcie, ja aż zniknę. Na przykład ta, ta, to jest bohater najprawdopodobniej, nie? Mechanika bohaterów w tej grze też będzie całkiem spoko, bo będą tam klasy, chyba są trzy, jeżeli mnie pamięć nie myli. Zrobiłem materiał na ten temat, bo devloga wypuścili deweloperzy, nie? I to wygląda ładnie. Problem się... Te jednostki nawet też wyglądają ok, tylko że jak one się poruszają, jak mają animację, to są po prostu brzydkie i cały ten czar wtedy pryska. No.
You're gonna have that lovely two-layer
O, czekaj, pokaż. Poka, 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 poka. Karty, znaczy menu postaci, jednostek, opis statystyki, wszystko, koszt, Longbow Lodge. Ok, czyli mamy podstawową wersję, upgrade'owaną wersję, upgrade'owaną wersję, podstawowa wersja, podstawowa. Zakładam, swoją drogą też tutaj podstawowa wersja srebrna, ulepszona, złota. Tak z każdą jednostką.
that lovely two-layer structure that we know and love. The campaign map where you're exploring the world, scooping up resources, upgrading castles, and of course expanding your territory. It's the sort of loop that you'll absolutely recognize if you're a fan of the genre.
Ja rozumiem, że Księga Zaklęć nawiązuje właśnie też do Heroesów i żeby zagrać troszeczkę na nostalgii i na klasyce, ale no już mogliby się bardziej postarać, jeżeli chodzi o tutaj te wizualny, wizualny ten zaklęć, nie?
That satisfying rhythm of building up your strength while plotting your next big fight.
Aj.
Then when armies collide, it will all drop down into tactical battles on the classic hex grids. Here it's gonna be all about positioning, army composition, and pulling off those clever combos with spells and abilities. Factions will have a deep roster, more than eighteen units, legendary heroes, spellcasters, and mythical creatures to mix and match into customized armies.
Okej. Okay. Oj, tu są te...
This sort of setup is really gonna scratch that optimization itch, which I absolutely adore.
Ta mechanika z pogodą, tak?
You can be sitting there trying to find the perfect synergy, lining up that one devastating turn or that mix and match of perfect units, and then you can smugly enjoy the results like you've just outmaneuvered Napoleon. Or in my case, of course, Luke on a Sunday night gaming session. And this has always been the heart of the genre for me. Not just winning, but winning well. Outthinking your opponent, watching the board shift as you set up the perfect plays. And Stormbinders looks built for those moments. The twist, of course, is gonna be the weather might decide it's had enough of your clever plan, and suddenly a blizzard or lightning storm will roll in
Znaczy, no, ciekaw jestem tych mechanik pogody. Oni tego jeszcze tak dokładnie chyba nie opisali, ale opisali to, jak będą działały podziemia. Tutaj podziemia będą działały na zasadzie, jak to powiedzieć, różnych dziwnych biomów. To nie będzie tak, że w każdym meczu będziecie mieli jedne podziemia, takie, że schodzicie w dół, no i sobie, że to podziemie, tylko będzie tak, że schodzicie w dół i możecie mieć totalnie, totalnie inną mapę. Możecie mieć jakieś tam obszary pustynne na przykład, albo obszary jakieś wodne, morskie, z wyspami, jakimiś takimi, byście byli w ogóle, wiecie, na jakimś, w jakimś innym totalnie wymiarze, nie? I to jest, to od razu mi się przypomina i ko- kojarzy mi się bardziej z Elden Ringiem, jak była tam taka lokacja, że zjeżdżaliśmy windą w dół, a tam nagle stary kosmos był i gwiazdy było widać, nie? To było zajebiste i takie momenty są super. I fajnie, że coś takiego tutaj zaimplementują. Tak samo ten system pogodowy, ja uważam, że to jest też no, na plus, nie? Jedyne w sumie zastrzeżenie, jakie ja mam do tego, no to jest nierówny styl artystyczny. Zamek, mapa strategiczna i mapa ta bitewna.
and level the playing field, and that's gonna keep you honest too, and I love it. Quick pause here, guys, to ask you to help us navigate the stormy seas of YouTube by liking and subscribing. Think of it like finding a learning stone in Heroes. One click and you'll level up. Only here you're not getting plus one to attack and defense, you're picking the L T Gaming secondary skill.
Pamiętajcie, like and subscribe.
But let's be honest, the other choice was Eagle Eye anyway. But let's look at the big twist in this game, Stormbinding. Most strategy games, in fact all games, treat weather like wallpaper.
Mhm.
It's very cosmetic. It looks nice, it maybe sets the mood, but it doesn't really change or impact
Znaczy dobra, powiedział, że większość, ale na przykład gra Saga Gniew Wikingów, gdzie jak nadcho- nadchodziła zima, to zamarzała na przykład rzeka i wtedy można było przejść na drugą stronę, bo inaczej byliśmy zamknięci na wyspie. No, takie już rzeczy były. To, to było, kurde, stary, dwadzieścia pięć lat temu chyba.
anything. In Stormbinders, the weather is out to get you. It will shift the battlefield, alter your spells, and occasionally laugh in your face when you thought you were being terribly clever. Take winter. In most games, this will be a frosty texture.
No.
Here, it's gonna freeze rivers solid and allow your troops to march across on a flank the enemy previously thought was safe. Lightning storms will literally block movement across the map, forcing you to adapt on the fly. Seasons change the potency of spells. So that fire mage who melted everything in summer suddenly looks a little bit sheepish in the middle of a snowstorm. And the beauty of it is you can lean into the chaos or tone it down. You can build armies designed to resist certain conditions or exploit storms for their maximum advantage. You could even plan an entire campaign around predicting weather
Kurde, ale czy to brzmi aż tak innowacyjnie, jak tak się zastanowię? W sensie te rzeczy, które on wymienił, to nie brzmi jakoś, nie wiem jak, no to, że rzeka zamarza, że jest zima na przykład, tak? I można po tym iść, no to jest jakby, no, takie no logiczne, bo tak jest też i w życiu, nie? Niekoniecznie może byśmy chcieli przejść przez taką rzekę, ale no już mniejsza o większość. Chodzi o to, że właśnie w grze, która te dwadzieścia czy dwadzieścia pięć lat temu powstała, czyli ta sama saga Gniew Wikingów, już taka mechanika była. Jeżeli na przykład to, że będzie burza z piorunami, to sprawi, że tylko nie możemy się poruszać, musimy jakichś alternatywnych sposobów poruszania się szukać, no to też nie jest jakąś taką ekstremalną mechaniką, bo jeżeli inaczej, jeżeli każdy, każda pogoda, każda pora roku, czy tam każdy warunek pogodowy będzie miał jeden stricte przypisany do niej zestaw mechanik, tak to nazwijmy, czyli zima, zawsze zamarza rzeka i zwiększone są na przykład obrażenia od zaklęć lodu. Ogień czy lato, no to, że Fire Mage'em na przykład jak jesteśmy, to każde zaklęcie ognia zadaje większe obrażenia. Burza, jak on tutaj wspomniał, że wtedy nie możemy się poruszać. Jeżeli to za każdym razem będzie miało taki sam efekt, no to ten czar szybko pryśnie, mi się wydaje. Ale może się mylę.
patterns, or if that sounds a little bit too stressful, you could lock the map to one season and play in classic mode.
Oczywiście.
Either way, the system flexes with how much storm wrangling you're in the mood for. And this is where the magic could happen in a game like this, and I mean literally here. Picture lining up your perfect buff chain, feeling like an absolute genius, and then your opponent stormbinds a weather shift and wipes your whole plan out. Brutal, hilarious, and exactly the kind of unpredictability that keeps a strategy game fresh after hundreds of hours. Now, Stormbinders
No dobra, a co jeśli, co jeśli, bo tak może być za pierwszym razem, bo poznajemy grę i nie wiemy naprawdę, co można robić i jakie, jak będzie, jaki będzie miał wpływ na pogodę nasz przeciwnik, na którego gramy. No ale co w, w sytuacji, kiedy my będziemy wiedzieć, znać już te mechaniki i będziemy wiedzieli, że na przykład ten z tego zamku, czy tam ten z tego może zmienić pogodę na to i na to. A my sobie robimy na przykład tego, my już wcześniej będziemy, wy, wyrobimy sobie nawyk, że dobra, chciałbym zrobić sobie bohatera, który jest pod magię ognia, ale muszę mieć w głowie fakt, że może zostać zagrany na przykład y, pogoda śniegu, czy tam lodu, śnieżyca, czy whatever na mapie i wtedy moje zaklęcia tracą jakby na wartości i overall moja postać, mój bohater jest przez to relatywnie słabszy.
is gonna give you four factions, each with their own brand of chaos.
Się będzie nudzić chyba wtedy.
Imperium are the humans, balanced, adaptable, and able to beam fallen soldiers back to mid-battle with a divine light and touch of the Magitech, whatever that might be.
Ej, soundtrack z Manor Lordsa.
Astrian are the scholars, small elite armies that shine when storms rage, rewarding careful planning and precise play.
PogChamp!
Hellion are led by Lord Malgrim, and they think fire will solve everything, so think fast, aggressive, and fueled by
Powtórzę się. Felflame, jestem kupiony. Ta, jestem tani. I, jestem tani. Felflame, mój zamek. Mój.
the souls that they burn. And then there's Immortus, necromancers who see a battlefield as one big recruitment drive. Every casualty, friend or foe, will just swell their ranks until the map looks like some sort of skeleton convention. It looks like each one is gonna play quite differently and reflect a different philosophy on how to deal with the broken weave, and to together set the stage for this bigger story in the world.
Jakie flaki ma ten zombiak.
Heal it, exploit it, or embrace the chaos, and then call it a day. So who is actually behind this game? Well, Stormbinders is being developed by Innominate Games and published by a familiar face that is Slitherine Software, a name strategy fans will know well. They've built a reputation on publishing deep, often niche strategy titles and the sort of games that aren't afraid to prioritize brains over bombast.
Gladiusika mają.
For Innominate, this is clearly a passion project. They said from the start they weren't just trying to clone the classics like Heroes, but asking what's next for turn-based fantasy strategy.
This is exactly where the Stormbinding came from. The idea weather could be more than just pretty visuals, but a core mechanic that changes every match. And what I like is how transparent they've been. The dev diaries have been frequent, and they're not just teasing screenshots, they're showing concept art, talking through mechanics, and explaining the thinking behind design choices. It seems like they really want players along for the ride, which is always a good sign if you're building a strategy game that's meant to last years. So why should you care about Stormbinders?
Uuu, Endless Legend dwa.
Well, twenty twenty-five is shaping up to be a huge year for turn-based strategy. We've got Endless Legend two on the horizon, plenty of noise around the Heroes of Might and Magic Olden Era revival, and it just feels like overall the genre is quietly taking a step back towards the limelight.
Olden Era, no. I tu Stormbinders pewnie gdzieś będzie. I Anno.
And if the Stormbinding system can genuinely change how you play, making fights unpredictable and each campaign an emergent storytelling machine, it will be what strategy fans want. Not just a win screen, but remember when moments that will stick with you. And if Stormbinder can also deliver a blend of deep mechanics and some strong faction identity along with these new mechanics, it could certainly earn its place among the heavyweights
Okej. Dobra. Materiał spoko. Fajnie przygotowany. Wiadomo, bo to L T, L T Gaming, ale gdyby to sobie tak zreasumować. Dobra, będą te warunki pogodowe, będzie ta dynamiczna niby pogoda, ale nadal to będzie ograniczenie w postaci tych czterech warunków pogodowych, tak, na które będziemy mogli się przygotować. Jak już się przygotujemy, jak już sobie rozegramy parę tych partii, to to już nie będzie aż tak ekscytujące, jak mogłoby być. Przynajmniej tak to ja sobie wnioskuję na razie na papierze, bo oczywiście będzie trzeba sobie zagrać, żeby mieć lepsze jakby spektrum, lepsze spojrzenie na, na cały produkt, bo może się okazać totalnie na odwrót, że jednak będzie fajnie się w to grało i nie będzie się nudzić, tym bardziej, że tu jest niby wspomnianie, wspomnie, wspomniane, że deweloperzy słuchają, co jest też na plus, bo to jest rzadkość, jeżeli chodzi o szczególnie duże, szczególnie duże studia, że wypuszczają te devlogi sukcesywnie i systematycznie. Fajnie by było, gdyby tę grafik, grafikę jakby poprawili. No, ja mówię tylko za siebie, ale powiedzcie mi szczerze w komentarzu, czy wam oprawa graficzna, jaka występuje w Stormbindersach, odpowiada w każdym aspekcie, czyli mam na myśli mapę strategiczną, mapę taktyczną, w sensie tą mapę od walki i jeszcze ekran budowania zamku. I teraz popyt na gry powiązane z Heroesami, czyli Heroes of Might and Magic alike gry, jest, co pokazuje Songs of Conquest. Songs of Conquest sprzedało się w pięciu milionach egzemplarzy i to jest chyba, to są statystyki z zeszłego roku, w ogóle z marca czy z kwietnia, więc do dnia dzisiejszego najprawdopodobniej w większej ilości. siedemset pięćdziesiąt tysięcy wishlist jest, wishlistowanych, wishlistów jest Olden Ery. siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób wishlistowało Olden Erę. O, w ten sposób, co na grę, która jeszcze nie wyszła i jest robiona przez studio, które jest, było, przepraszam, mniej znane większej ilości ludzi, bo zrobili Iratusa, Unfrozen Studio w sensie, no to świadczy o tym, że rzeczywiście jakby miejsce wśród graczy na Heroes Alike'a jest. I to bezdyskusyjnie, dlatego myślę, że Stormbinders też będzie miał swoich zwolenników i też będzie miał swoje pięć minut, nie? Pytanie tylko, jak twórcy to sobie wszystko rozplanują, jak będzie po premierze też, czy to będzie w Early Accessie, czy nie, bo na razie to mieliśmy, mamy te devlogi i mieliśmy trailer i gameplay, gameplay trailer już jakiś czas temu i to na razie tyle w tym temacie. Ja się będę na pewno temu przyglądał. Dzięki, tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli się podobało, łapa w górę, jeżeli się nie podobało, łapa w dół. Komentarz dla zasięgu również bardzo mile widziany, bardzo mi to pomaga oraz subskrypcja, żeby kanał się rozwijał. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnych materiałach ze Stormbinders, jak już coś będzie innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!